Dormul Bolster to poszukiwacz przygód z rodziny Magni. Wcześniej był jednym z poszukiwaczy przygód, którym doradzała Aina. Historia. Dormul był kiedyś poszukiwaczem przygód pod okiem Ainy, ale później ją opuścił, bo nie mógł znieść jej lekcji. Osiągnął trzeci poziom prawie trzy lata temu. Osobowość. Dormul jest miłym i łagodnym człowiekiem, choć nieco niezdarnym. Nie dogaduje się najlepiej z Luwisem, którego uważał za rywala w walce o względy Ainy. Nawet po tym, jak Aina ich odrzuciła, nadal nie dogadywali się ze względu na różnice rasowe. Mimo to, pomaga Luwisowi i innym w potrzebie, na przykład gdy zostali zaatakowani przez ogromnego mchu, mimo że sam jest ranny. Wygląd. Dormul to młody mężczyzna o wąskich oczach i dużym nosie. Ma muskularną budowę i jest wysoki jak na swoją rasę, mierzy sto siedemdziesiąt centymetrów. Zazwyczaj nosi brązową zbroję i w walce posługuje się dwoma młotami bojowymi.